Jak informuje burmistrz Lubawki Ewa Kocemba, mamy podejrzenie zachorowań na COVID-19 wśród pracowników urzędu w Lubawce. Dlatego też dla bezpieczeństwa państwa od 28 października 2020 roku obsługę Waszych spraw będziemy załatwiać przede wszystkim drogą mailową, telefoniczną lub za pośrednictwem skrzynki podawczej. W sprawach wymagających bezpośredniego kontaktu proszę o wcześniejsze umówienie się na spotkanie telefoniczne. Wszystkie dane telefoniczne, mailowe znajdują się na stronie Urzędu Miasta um.lubawka.eu.